No survival stalks his prey in the night, and he's
Sama nauczyła się śpiewać, sama komponuje, sama pisze teksty, teraz jeszcze sama odpowie na moje pytania. Sama Beata Kozidrak.
Every little thing she does is magic. Everything she do just turns me on. Even though my life before was tragic, now I know my life for her goes on.
Dobra, dobra, dosyć tego. Beatko, ponieważ ty zawsze chciałaś zaśpiewać ze, ze Stingiem, e, więc proponuję ci, żebyś...
Załatwiłeś mi to, tak?
Więc załatwiłem ci to połowicznie, czyli zaśpiewamy Stinga razem.
Aha.
Co ty na to?
O, świetnie, dobrze, chętnie, tak.
Świetnie. Mam tu przygotowany fragment tej piosenki. Tu są wytłuszczonym, bez aluzji. E, Wytłuszczonym są słowa, które będziemy, mam nadzieję, śpiewać. Ja spróbuję znaleźć mikrofon. Jest. Jest, udało się. Zespół powinien nam podegrać. Ty śpiewasz na stojąco, czy na, znaczy na siedząco?
No nie wiem, chcesz? Jestem, wysokie buty mam dzisiaj, będę wyższa od ciebie, to...
Słuchaj, każdy jest wyższy ode mnie, więc mi to nie robi.
Okej. Dobra.
Ty, ty masz swój mikrofon.
Oj, czekaj.
A.
O, coś spadło.
Czekaj, gdzie by ci go...
Help!
Poczekaj, co tam bez woła help, ja się tym zajmę.
No dobra.
<laughs> Jest, jest szansa. Uwaga, mam zimne ręce, przepraszam cię, Beatko.
Nie, wcale nie masz takich zimnych.
O, dobra.
<laughs> Pomożecie?
Pomożecie jak Edward Gierek. Uwaga. Trzy.
Every little thing she does is magic.
Thing she does is
Everything she does just turns me on.
turns me on.
Even though my life before was tragic, now I know my forever goes on.
Even though my life before was tragic, now I know my love for her go on.
Wow! <laughs>
To by było tyle.
Brawo, Wojtku, brawo.
Ja nie wiem tylko, czy było słychać dobrze ciebie.
No ale ciebie było na pewno słychać dobrze.
No niestety. No dobrze. Udało się trochę Stinga?
No trochę, czułam go obok siebie, ale ciebie bardziej.
Chcesz, chcesz jeszcze raz? Dzięki, ale to wiesz co, to naprawdę.
<laughs>
No właśnie, też mi się tak wydaje. Mam nadzieję, że nie chodziło o kolację. Dobra, to dziękuję. E, to było tak na rozgrzewkę, a teraz pytanie e, na ochłodzenie właściwie. Ile, e, przepraszam cię, ja wyłączę tylko to. Ile wody e, wypija Beatka dziennie?
No nie szklankę.
No właśnie tak sobie myślę.
<laughs> Więcej.
No bo tak, nie ma wody, tak, cztery pięć szklanek to by było gdzieś około litr z małym ogonkiem.
Cztery, pięć.
Teoretycznie dorosły człowiek powinien wypijać tak minimum półtora litra, dwa litry.
No to coś mieszczę się.
Mieścisz się. No tak sobie myślę, że masz ten pociąg do wody, no bo słusznie powiedziałaś, szklanka wody, nie ma wody na pustyni, martwa woda i tak dalej, więc ten pociąg gdzieś tam istnieje.
A ponieważ tutaj mówimy oczywiście o zdrowiu, więc y, warto było o to zapytać. Ale tak generalnie to mam wrażenie, że niespecjalnie dbasz o siebie, chociaż nie widać tego. Muszę tutaj być trochę takim no, męskim lizusem, ale muszę powiedzieć, że naprawdę wyglądasz bardzo dobrze, chociaż...
Staram się.
Tak, z tego...
<laughs> Taki mam zawód.
No właśnie, ale nie tylko to, bo coś musi być pewnie w genach albo w psychice.
<laughs> Moja mama zawsze była szczupła, więc y, jeśli chodzi o geny, to tutaj w prostej linii.
Mhm, mhm. No może, może to.
A poza tym, wiesz, no ja jestem osobą bardzo ruchliwą. <laughs> Nawet kiedy...
Gratuluję mężowi.
Nie. <laughs>
Słuchaj, a dzieci gonisz do sportu?
Tak.
A to ciekawe, bo ty sama chyba nie jesteś za bardzo sportsmenką, nie?
No za bardzo nie, ale wiesz, ale uwielbiam pływać, um, grać w siatkówkę, koszykówkę, oczywiście to jest dla przyjemności.
Mhm. Pamiętasz taką grę w kolanko?
A nie, przypomnij mi. Ale,
Słuchaj, tu mam piłkę od rugby. I zrobimy tak, będziemy ją sobie...
ale ja nie pamiętam już, wiesz, to już było dawno.
Ale spokojnie, nie, nie panikuj, spokojnie, Beatko. Chciałbym, żebyś tak stanęła tutaj i zobacz, będziemy sobie rzucali tą piłeczkę.
Aha.
A trochę dalej. Kto nie złapie, ten na kolanko.
Aha.
Już wiesz, o co chodzi. Nie złapiesz drugi raz, to drugie kolanko.
Ja wiem, ty specjalnie mnie już tak rzucał, żebym... Okej, zaliczyła te kolanka.
A skąd? A skąd?
<laughs>
No chcesz, to możesz ty rzucać pierwsza. Uwaga. Dawaj. Dobrze, a teraz ty. Jest! Jedno kolaneczko.
No dobra, niech ci będzie.
No dobra, to co teraz?
Mam się spowiadać? <laughs>
<laughs> Myślałem, że się oświadczysz. Nie, wystarczy. Uwaga, jeszcze raz. To możesz wstać.
Okej.
I nawet usiąść. Bardzo dziękuję.
Dzięki.
Nie no, nie było tak źle.
Nie no, powiem ci, że kondycja...
Tylko coś zadyszka cię chwyciła.
No wiesz, no. Ale dobrze rzucasz.
Tak, dobrze rzucam. Jeżeli jest kiepska kobieta, to dobrze rzucam, nie?
O, ale wtedy już zaczyna.
Żartowałem!
<laughs>
No właśnie, czyli tak, jest coś takiego jak element tak zwanego wyciszenia się przed koncertem, czyli najpierw jedziesz pełna energii, tak sobie to wyobrażam. Po czym tuż przed samym koncertem zamykasz się tam w garderobie czy gdzieś w jakimś odosobnionym miejscu i się e, wyciszasz.
Mhm. Staram się przynajmniej.
I jak to się dzieje? Tak? Jest jakiś sposób na to wyciszenie?
Znaczy, y, wszyscy wiedzą y, wokół mnie, że, że przed koncertem y, raczej właśnie staram się wyciszyć i wtedy już żadnych dziennikarzy, żadnych pytań.
Mhm.
Skupiam się sama w sobie. To jest...
Czy wniosek z tego, że teraz nie jesteś przed koncertem?
<laughs> Nie.
A ja tutaj mam jeszcze zanotowane, że e, jeżeli jest poważny stres, to whisky, a przed koncertem na wyciszenie lampka koniaku.
Whisky nie, to masz złe wiadomości. Raczej koniak generalnie, wiesz, koniak rozszerza struny głosowe.
Aha. Czy to nie jest tak, że wychodzisz po prostu na bani kompletnie nawalona, tylko ten.
Rzeczywiście dobrze działa. O, Nie, nie, nigdy nie byłam w takim stanie na koncercie. Nie mogę sobie odebrać tej przyjemności, wiesz, żeby po prostu bawić się i dawać, da-, dawać sobie tą przyjemność i dawać ludziom przyjemność na trzeźwo, bo to jest kompletna bzdura, absolutnie.
Mhm. Nie, no ja żartuję, no przecież jedna, jedna lampka koniaku to wiesz, to oczywiście, że bez sensu. Natomiast e, czy mogłabyś powiedzieć, że w zachowaniu tak zwanej dobrej formy psychicznej pomaga ci również coś, co się nazywa luksusem?
Czy ja wiem, ja mam jakby, wiesz, takie swoje wewnętrzne poczucie estetyki. Nie wiem, czy to jest luksus, ale na pewno jakieś, jakaś, jakieś takie ciepło, prawda? Nie w każdym domu jest mi dobrze.
Sprecyzuję, o co mi chodzi. Nie chodzi mi nawet o dom. E, chciałbym chwilkę porozmawiać na temat tego, czym jest luksus dla kogoś takiego, kto jest, no, ma status gwiazdy w Polsce. Więc e, kwestia na przykład, e, powiedzmy, na koncerty. Czy latasz samolotami, czy raczej jeździsz samochodami?
To zależy.
Czyli samoloty też wchodzą w grę.
Oczywiście.
E, luksusowe hotele e, raczej od czterech gwiazdek w górę?
Słuchaj, ja, ja naprawdę bardzo ciężko pracuję. To jest duży wysiłek, więc staram się już po tylu latach pracy, staram się rzeczywiście mieć taki hotel, który zapewni mi wypoczynek, nic więcej.
Ja ci nie zarzucam nic. Mhm. Mhm.
Czasami latamy samolotami w momencie, kiedy na przykład gramy dwa koncerty w ciągu dnia i są to miasta bardzo oddalone. Musimy wtedy korzystać z tego.
Mhm.
Poza tym skraca, w ogóle sam dojazd jest tak męczący, że uwierz mi szczerze, i chyba każdy artysta to powie, że nie koncert go męczy, tylko ta podróż, którą trzeba wykonać.
Mhm.
To jest najgorsze, więc po prostu ty godzinka, wiesz, lotu, jestem, wiesz, w hotelu, mogę odpocząć chwilę, wiesz, prysznic i jest fajnie, to jest psychiczne zadowolenie.
Słuchaj, ja... ja... Mhm. Dasz dobry koncert, jest fajnie.
Praca to jest praca, wiesz, rzeczywiście czasami luksus tutaj jest niezbędny.
Słuchaj, kilka lat temu wybudowałaś dom, o którym zresztą rozmawialiśmy chyba w poprzednim programie. To był jakiś bardzo duży dom, tam pamiętam, ze skalniakami, jakieś tam wodospady były, cuda. Teraz się przeniosłaś do nowego, tak?
Tak.
A po co ci taki? Tak po prostu powiedz, tamten był za mały? Czy, czy dla samej zmiany?
Nie, nie, ten jest w parterze, mogę <laughs> powiedzieć, tamten miał piętra, więc...
Aha, i o to chodziło.
Aha, są ki- kilka sypialenek jest na górze tylko i wyłącznie.
Mhm.
Poza tym rzeczywiście bez problemu można się po nim poruszać.
Znaczy pytam o to wszystko tylko z tego powodu, że skoro już wspomniałaś o tym poruszaniu się, chciałem zapytać, czy właśnie to położenie ma związek z tymi twoimi problemami z kręgosłupem, no bo wiesz, że to program o zdrowiu, więc będziemy trochę o tym mówili.
Nie, no oczywiście, to wiadomo, że wygodniej jest po prostu chodzić, yy, nie mieć problemów ze, z, wiesz, ze schodami.
Mhm, mhm.
Yy, Także rzeczywiście jest, jest to zdecydowanie na korzyść naszego zdrowia.
Dobrze, a w którym miejscu boli cię ten kręgosłup?
Znaczy wiesz, on nie cały czas mnie boli.
Nie, no mam nadzieję, bo
Nie, nie, nie. Ja kłopot miałam po urodzeniu swojej drugiej córki.
drugiej córki. Mhm.
I rzeczywiście dłużej stać w jednym miejscu nie mogłam. Bardzo się tym przejmowałam, dlatego że no, moja praca wymaga, wiesz, tak, sprawności absolutnie i, i rzeczywiście skorzystałam tutaj z pomocy masażysty.
Sprawności fizycznej. Mhm.
Przez dwa tygodnie brałam takie masaże.
Mhm.
Zresztą wspaniale to zrobił, bo rzeczywiście po dwóch tygodniach nie miałam żadnego problemu i właściwie czasami, jeśli jestem bardziej zmęczona, kiedy ta trasa koncertowa jest dłuższa i, <clears throat> i no wiesz, dwie godziny na scenie w ciągłym ruchu, to jest, to jest duży wysiłek fizyczny, więc czasami odczuwam rzeczywiście oprócz bólu gdzieś tam nóg, to, to na pewno kręgosłup też.
Mhm. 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 Ale to jest który odcinek? Raczej lędźwie, czy raczej szyja, czy raczej...
No wiesz, mówisz takim językiem, no to gdzieś tutaj.
Gdzieś tutaj, no czyli raczej szyja. Mhm.
Znaczy szyję.
Ponieważ chciałaś, żeby no, tutaj jakiś zawodowiec dał ci szansę poznania ćwiczeń relaksujących kręgosłup.
No właśnie, jak, jak, jak się tutaj zrelaksować.
No więc ja od razu powiem, ja nie jestem tym zawodowcem, ale specjalnie dla ciebie zaprosiłem do, do programu fizjoterapeutę, magistra rehabilitacji po A W F-ie w Poznaniu.
<laughs>
E, nazywa się Wacław Niedzielski i e, sam o sobie mówi tak: ja jestem tylko komentatorem doskonałej konstrukcji ludzkiego organizmu. No to zobaczymy, jak skomentuje twój doskonały organizm. Zapraszam doktora Wacława Niedzielskiego. Bardzo proszę. Dzień dobry. Proszę bardzo.
Magistra.
Magistra.
Magistra, nie doktora. Będę bronił mojego statusu naukowego.
Tak, ale ja będę, ja będę, będę mówił uparcie doktor po prostu, żeby zrobić wrażenie na Beacie. No nie, żartuję sobie oczywiście. Dobrze, ogląda pan rozmowę? To niech pan oceni, w jaki sposób siedzi Beata, w jaki sposób siedzę ja, pod względem tego, komu z nas gorzej robi ta postawa.
Tak, słucham. Znaczy ja myślę, że poruszył pan ważny problem, bo my siedzimy długo w życiu. Tak jak śpimy długo i...
No. Zależy, co kto przeskrobie.
E, problem polega na tym, że siedzenie musi pełnić określony, określone zadanie, to znaczy siedzisko, tu będę się czepiał tych foteli, bardzo eleganckie są, ale są nieergonomiczne.
Mhm.
To znaczy ich kształt, ich kształt nie pomaga utrzymywać dobrego kształtu, prawidłowego kształtu
Rzeczywiście mało wygodne, muszę ci powiedzieć.
No, to, to akurat są takie telewizyjne trochę, więc pod scenografię.
kręgosłupa. Pan ma lepszą sytuację, bo pan ma biurko, pan się podpiera łokciami.
No mam lepszą, bo ja już mam kupny, a wy macie zrobione.
Ja to podejrzałem.
A to jest dobrze? A czy to jest dobrze, czy źle?
Tak, zamyka pan łańcuch mięśniowy i może pan wtedy sterować miednicą. A to poprzez miednicę y, y, wykonujemy, wykonując nią ruchy, y, kształtujemy krzywizny kręgosłupa.
Dobrze.
Jeżeli mogę skomentować jeszcze siedzenie, to jest drugi człon ćwiczenia. Ponieważ siedzimy, to pozycja siedząca jest pozycją, w której zawsze następuje przykurczenie mięśni. Proszę sobie wyobrazić, że jak stoję, to mięśnie, które biegną tu, w momencie, kiedy siadam, one są krótsze.
Mhm.
W związku z tym potem jak znowu wstaję, a z tyłu też się przykurczają, to na przykład kierowca taksówki po trzydziestu latach ma taką sylwetkę. Nie dlatego, że chce, tylko jest taki z podwiniętym ogonem.
Bo taki jest przykurczony. I to trzeba rozciągać, czyli jakby w siedzeniu są dwa, dwa elementy. Po pierwsze trzeba dobrze siedzieć, a po drugie rozciągać mięśnie, które się przykurczają.
Czyli mówiąc krótko, co jakiś czas po prostu y, wstać, przejść się, tak?
Wstać to chyba jest za mało. To trzeba jednak mówić o ćwiczeniach rozciągających, tu trzeba powiedzieć o stretchingu, są nowe techniki, które są jakby mm, pozwalają na lepsze wejście w ten, w ten system ćwiczeń, natomiast sygnalizuję, że, że są dwa elementy. Dobre siedzenie i potem rozciąganie mięśni, które się przykurczają podczas siedzenia.
A jakby y, miał pan tutaj zdiagnozować,
Znowu.
skąd mogłyby się ewentualnie y, bóle kręgosłupa brać u pani Beaty? Ma pan teraz szansę y, się tutaj...
Znaczy ja sądzę, że pani Beata jest rozpuszczona w dobrym słowa tego znaczeniu, bo jak, jak pamiętam, zawsze jest szczupła, elegancka, zgrabna.
Czyli? Mhm.
I, I to są pacjenci, którzy wychodzą z założenia, że ponieważ...
<laughs> O, pacjenci, to jest, no, no tak, no pan...
No nie, ja generalizuję, przepraszam, bo to przy kobiecie...
Nie, nie, ale, ale to tak, tak naprawdę jest.
Tak, ja... ale to jest coś, co się powtarza w mojej pracy. Przychodzi osoba szczupła, elegancka, zadbana, ruchliwa, uprawiająca sport i mówi, boli mnie, o co tu chodzi?
Buty.
No o co chodzi? Przecież ja rozumiem, że jak ktoś siedzi w biurze, mhm. jest otyły i się nie rusza, no to, to go boli, prawda? A ja tak dbam o zdrowie. I okazuje się, że to nie tak do końca tusza, tylko sposób kreowania naszej sylwetki. Czyli, żeby to wytłumaczyć, jak jeździmy na rowerze, to można jeździć w takiej pozycji.
Mhm.
I to jest pozycja niefizjologiczna, bo kręgosłup jest niewygięty prawidłowo.
Czyli,
A można jeździć na takim rowerze jak Dutch Bicycle, czyli holenderski rower, i jeździć z lordozą i wszystko jest ok. Wtedy ta jazda rowerem jest na zdrowie, tak jak program pana Jagielskiego, a jak się tak jeździ, to jest nie program Jagielskiego.
aha. Czyli, czyli, mów, czyli, czyli, czyli mówiąc krótko, lepiej jest mieć damkę taką, tak, czy jak to się tam nazywało, no bo te, te hi, hiszpańskie, mówię, te holenderskie rowerki to takie właściwie...
To chodzi cały czas o odległość, na przykład, już jeżeli mówimy o rowerze, kierownika od siedziska i rzutu pionowego, jeżeli chodzi o pedały. Ustawienie tych trzech elementów, pedały. Chodzi o to, że ustawienie tych trzech, no taki oko robię.
Ja nic nie powiedziałem.
Ustawienie tych trzech elementów decyduje, czy pan, pani Beata, czy ja dobrze siedzimy, albo inaczej, czy możemy dobrze siąść, bo to jest jeszcze kwestia wiedzy.
Ja, ja mówię, no. Beata, masz rower?
Mam?
No i jak jeździsz? Jeździsz tak? Czy raczej,
Właśnie starałam się sobie przypomnieć, jak jeżdżę. <laughs>
czy raczej pierś do przodu?
Nie, teraz już będę wiedziała właśnie, jak
Mhm.
Nie tyle pierś, ile zrotowana miednica.
mam jeździć. Tak, ze zrotowaną miednicą będę jeździć.
No wie pan, no ale tak, tak się składa, że bliżej oczu mam w tej chwili.
A ty jak, Wojtku, jeździsz ze zrotowaną miednicą?
No tak, na pewno, tylko nie wiem, czy nie na bok, wiesz. No dobrze, w każdym razie tak.
Dopytam już, bo patrzę na buty Beaty i no
Buty,
Ładne.
właśnie, i co z tymi, bo te, to takie lata siedemdziesiąte wracają, ale generalnie rzecz biorąc to jest dobre dla, no głównie dla kobiet, bo ja się raczej w takie buty nie ubiorę.
buty, ja też patrzę. Ja też patrzę. Wysokie. I, i kiedyś miałem pacjentkę, która mówi, niech pan mi wytłumaczy, założyłam szpilki i przestał mnie boleć kręgosłup lędźwiowy. Ale tylko na krótko.
No.
Tak naprawdę chodzenie na wysokim obcasie powoduje, że ciężar jest jakby przesunięty do przodu. W związku z tym ja moim pacjentkom, które chcą, muszą, potrzebują chodzić na szpilkach na wysokim obcasie, nie zawsze mam nadzieję pani chodzi, <laughs> mówię, żeby wkleić pelotę, czyli takie zabezpieczenie, żeby nam się stopa nie rozjechała.
Nie.
Ja podsłuchiwałem tą rozmowę wcześniej i pani mówiła o tym, że w ciąży był taki problem. Jeśli można, bo, bo ciąża to jest taki okres, który my jakby mało rozeznajemy od strony fizjoterapeutycznej, a jest to okres, kiedy w kobiecym organizmie dochodzi do rozluźnienia więzadeł. To jest potrzebne przy porodzie. Okołoporodowa kobiety mają mieć rozluźnione więzadła, to jest związane z akcją porodową.
No tak, żeby lepiej, łatwiej urodzić, mówiąc krótko.
Jasne, tylko że rozluźniają się także więzadła stóp. I większość kobiet po porodzie, po pierwszej, drugiej ciąży łapie haluks, czyli rozpłaszczenie się stop.
Mhm.
Jeżeli ja miałbym coś powiedzieć na temat
Złapała? No nie, chyba nie za bardzo.
Nie wiem, czy
ciąży i tego, co było powodem, to myślę, że po prostu wszystkie kobiety w ciąży powinny chodzić we wkładkach profilaktycznych. To jest rzecz szalenie, szalenie...
Nie, nie chodziłam we wkładkach.
Ale mówimy tylko o, o stopach, czy mówimy o kręgosłupie? To...
Ja mówię o stopach, bo jak my źle, znowu wstanę, jak źle stoimy na stopach i tu koresponduje do tego bólu szyi, to środek ciężkości, punkt podparcia się troszeczkę przesuwa ku tyłowi.
Mhm. Mhm.
W związku z tym, gdybyśmy chcieli zachować normalne krzywizny, to byśmy się przewracali, więc pani Beata, chodząc na koncercie, leciutko wychyla głowę do przodu.
No to, to pewnie po pokarm.
Przeciążony jest lewator, skapule i wszystkie inne mięśnie są przeciążone, a kręgosłup szyjny odchodzi od fizjologicznej lordozy i tworzy tak zwane zniesienie fizjologicznej lordozy, czyli sytuację dyskotwórczą. Więc jeżeli miałbym podpowiadać, to należałoby śpiewać, chodzić na estradzie w butach, które by zapewniały normalną sylwetkę.
No to podpowiedź jest jakaś w jakiś sposób tam profesjonalna, nie wiem czy do wykorzystania, bo coś mi mówi, że chyba Beata pozostanie przy swoich nawykach. Jak znam...
Nie, na scenie mam wygodne buty, to mogę powiedzieć wysokie, ale dość wygodne, także to, to jest zresztą bardzo ważne <laughs> w moim zawodzie.
Mhm. Dobrze. No oczywiście. A czemu chciał pan obejrzeć stopę Beaty Kozidrak? Przed programem tak coś pan wspominał.
Dlatego, że ja jestem uczulony na to, że stopa, która jest stosunkowo niewielką podporą, ma kapitalne znaczenie dla całej sylwetki.
Mhm.
I ponieważ mówiła pani o ciąży, mówiła pani...
No to może obejrzyjmy wspólnie.
Może twoją, dobrze? <laughs>
Moją też możemy obejrzeć.
Ja myślę, ja myślę, że to trzeba założyć a priori, że kobiety są w ogóle hipermobilne, to znaczy ich więzadła są nadrozciągliwe.
Mhm.
Kobieta, która przeszła, tu będę pani wypominał, dwie ciąże, jest w grupie ryzyka płaskostopia poprzecznego. A potem po...
Beata, spokojnie.
Ale trzeba profilaktycznie, trzeba profilaktycznie. Proszę zauważyć, że dobre firmy produkują buty, które mają już peloty.
No dobrze, ale to... Czyli tą wkładkę, tak?
Czyli podpierają sklepienie poprzeczne po to, żeby stopa była na nich dobrze ustawiona. Nie dlatego, że ktoś ma płaskostopie.
Ale mnie się wydaje, szczerze mówiąc, że ten but jest trochę taki terapeutyczny, nie? Nie jest? Bo takie mam wrażenie...
Jest bardzo wygodny, jest bardzo wygodny.
To zależy, o jakiej terapii pan mówi.
<laughs> No dobrze, to już nie zagłębiajmy się w takim razie w te buty, bo nie wiadomo, do czego dojdziemy. Na koniec chciałbym, e, chciałbym zapytać pana o stosunek do tak zwanych nie, no, nieklasycznych metod leczenia bólów kręgosłupa. Czyli mówiąc krótko, ludzie są e, zniechęceni trochę tym, że tam boli, chodzą do na przykład fizjoterapeuty, no tam niewiele się dzieje. Idą gdzieś tam do jakiegoś kręgarza, do jeszcze kogoś, jakieś takie leczenie typu zastępcze, jakieś czary mary i tak dalej. Czy ma pan z tym jakieś doświadczenia?
Ja, ja sądzę, ja sądzę, że po prostu za mało się u nas mówi o profilaktyce.
Bioenergioterapia, tego typu rzeczy.
Po dwudziestu latach pracy z kręgosłupem wiem, że znajomość zasad siedzenia, spania, wykonywania najbardziej powszechnych czynności, na przykład pochylania, buduje sytuację, w której my nie mamy potrzeby mieć dolegliwości. To jest...
No, czyli jak, jak powinniśmy się pochylać? No bo zawsze to jest tak, jak coś leży na, na ziemi, leży, to ludzie się zwykle schylają tak, a powinni robić tak?
No, bardzo proszę. Bardzo proszę. Tak. Tak. Dokładnie. Nine.
A jak?
Nie. Tak.
No to leży, a pan podnosi.
Leży, leży. <clears throat> Oglądał pan kiedyś golfistów?
A pan oglądał?
Tak. I się zastanawiałem nad jednym.
No. Nad czym?
Wszyscy wrzucają sobie piłkę do dołka, ale jest taki zwyczaj, jest boy, chłopiec, który nosi te całe wory z tymi, natomiast każdy, bez względu na wiek, czy jest księciem, czy zwykłym golfistą, musi piłkę z dołka wyjąć sam. Tych, pił-, tych dołek, dołków jest osiemnaście. W związku z tym każdy, bez względu na to, a grają ludzie też zaawansowani wiekowo, musi się pochylać. I oni wymyślili coś takiego, że jak mają wyjąć tę piłkę z dołka, to się opierają na swoim tym kijaszku, jedną nogę wychylają i tak robią.
Kijaszku? I tak należy robić?
Tak, bo ja długo, długo nie mogłem zrozumieć, o co chodzi, ale gdyby to rozrysować, to wyciągnięcie nogi, pochylenie powoduje to, że miednica idzie razem z kręgosłupem i nie ma przeciążenia L pięć S jeden, które w tym momencie, kiedy kucami jest.
Czy jaskółkę? Czyli lędźwiowo-krzyżowy odcinek.
To jest, to jest przykład, jeśli mogę wejść w słowo, właśnie profilaktyki. Ja moich pacjentów tak uczę, żeby tak się schylali.
Żeby tak robili, tak? Okej. Jeżeli... Upo...
Ale w tłumie to nie za bardzo.
No, <laughs> no właśnie, albo w autobusie. Beata Kozidrak i doktor Wacław Niedzielski, dobrze, niech będzie magister, byli moimi gośćmi.
Magister.
Dziękuję bardzo.
Every little thing she does is magic. Everything you do just turns me on. Even though my life before was tragic, now I know.